Serdecznie. Nastały takie czasy, że chcąc nie chcąc musimy być klubem otwartym. Z racji tego, że jesteśmy klubem muzycznym, mamy wyprzedzać wszystkich innych. No i jak to zrobić? Oczywiście jest to ciężkie zadanie, ale my znaleźliśmy odpowiedź. Odpowiedź to czarny. Tłusty czarny, najlepiej sto osiemdziesiąt i niedługo to będzie. Co mamy dla Was przygotowane? Dla smutasów Joy Division Closer. To było jeszcze przed emo chyba. Następna płytka James Chance and Contorius. Fantastyczna rzecz. Do posłuchania przynosimy niedługo adapter. Poświęcam swój adapter z domu. Marek i Wa- Wacek grają utwory romantyczne, także można przyprowadzić ze sobą chłopaka, dziewczynę, ulubionego psa. Karol, a ty masz bardziej Marka czy bardziej Wacka?
Ja mam bardziej Wacka.
Wacka, no to tak chyba dobrze. O, Motorhead. Motorhead, najnowszy trend w produkcji analogów, czyli wszystkie informacje są na winylu. Something Like Elvis, jedna z najlepszych kapel polskich, niedawno reaktywowana, między innymi grali na Offie. Teraz jako contemporary, trasy po Japoniach, a tutaj mamy płytkę chyba najlepszą, Cigarette Smoke Phantom, więc klub muzyczny Złote Myśli jedzie ostro i tu mamy coś z półki D J-a, singiel, hard techno, więc mamy chyba wszystko, co dobry klub muzyczny powinien mieć.
Ice Pussy.